Uff, uff, moment. Sie-, siemaneczko, klockowe świry. Uff, uff, zdążyłem. Chyba, chyba jestem pierwszy i to naprawdę z czymś naprawdę cudownym, ponieważ no, nowe zestawy z LEGO Star Wars, niektóre już zostały udostępnione w Carrefourach w Polsce. I oto i mam ten zestaw, który bardzo chciałem zdobyć i oto jest. Jestem chyba pierwszy, nie wiem, czy ktoś w Ameryce w ogóle się do tego wziął to w swoje ręce. W każdym razie siedem pięć dwa trzy sześć, pojedynek na bazie Starkiller, oto i jest. Ju-, już, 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 już otwieramy, bo nie, nie ma na co czekać. Zobaczmy tylko, czy tutaj są jakieś wejścia. Tu jest jedno. Tak więc <clears throat> otwieramy i w środku mamy drugi woreczek. Okej, czy to było przyklejone? Pierwszy woreczek oraz instrukcje i to, to wszystko. Mamy takie pudełeczko, bardzo ładne, z tyłu przeróżne jakieś informacje odnośnie zestawu, jakieś funkcje zabawowe. Tak więc y, to już leci sobie na podłogę, a my już za moment widzimy się ze złożonym zestawem. Tak więc jestem już tutaj z wami ze złożonym zestawem. Muszę wam przyznać, że składało mi się go bardzo dobrze. Jest to naprawdę świetnie przemyślana i zrobiona konstrukcja, która jest bardzo lita, bardzo dopracowana i bardzo podobało mi się tworzenie tej niewielkiej scenki, która wygląda wręcz przecudownie dla mnie. I jeszcze tylko instrukcja, która to jest bardzo prosta, jak zwykle mamy tutaj mnóstwo bardzo dobrze zrobionych etapów budowy, jednak zauważyłem z moim znajomym, że na stronie dwudziestej czwartej wkradł się niemały błąd, gdyż już mówię, o co chodzi. Tak więc mamy tutaj elementy jako otoczenie, te dwa bardzo długie szare elementy, które są tutaj już zamocowane w kroku dwudziestym siódmym, natomiast krok dwudziesty ósmy oraz dwudziesty dziewiąty i trzydziesty pokazują nam, żeby właśnie je zamontować. Tak więc no mały easter egg, mała jakaś wpadka od strony LEGO, jak widzimy nawet i oni są nieomylni, jednak mimo wszystko fajna taka miła ciekawostka. Ale już wróćmy do całego zestawu, który to w Carrefourze można już nabyć za cenę dziewięćdziesiąt złotych.
Niektórzy twierdzą, że jest to niezbyt adekwatna cena, lecz ja twierdzę, że jest to naprawdę prześwietna konstrukcja wprowadzająca w zestaw LEGO tak zwaną winietę. I winieta jest to mocek lub też właśnie konstrukcja jak ta, która przedstawia jakąś charakterystyczną scenkę zamkniętą właśnie na jakiejś niewielkiej płytce, lecz bardzo ozdobiona szczegółami oraz zawierająca właśnie takie charakterystyczne dla tej sceny postaci, jak na przykład właśnie pojedynek Rey z Kylo Renem na bazie Starkiller. I myślę, że jest to naprawdę prześwietna rzecz, bardzo ładnie zrobiona. Widzimy tutaj śnieg na ziemi, który nie pokrył jeszcze wszystkiego lub został z niego starty, jak na przykład z kamieni, czy też z niektórych elementów drzew. Oraz mamy tutaj niezłą taką wyrwę lub też dziurę w ziemi stworzoną przez rozbicie reaktora bazy Starkiller, przez co cała baza czy też planeta została zniszczona i rozpadała się na kawałki. Stąd też mamy możliwość rozszczepienia naszych dwóch postaci na przeciwległe sobie strony. Mamy tutaj wylewającą się z ziemi lawę, która zatopi i zniszczy wszystko, co jest na tej planecie, jak drzewa, które są bardzo ładnie i ciekawie zrobione swoją drogą. Mamy tutaj przeróżne liściewie, zarówno takie bardziej, jak i też mniej pokryte śniegiem, oraz widać, że było potrzebne dużo drzewa na bazie Starkiller, gdyż są one po prostu powycinane lub zostawione w niekomplecie. Jednak dodaje to naprawdę prześwietnego uroku. Wszystko bardzo ładnie wygląda, jest świetnie dopracowane. Mamy tutaj bardzo fajne rzeczy, ale też i mamy takie podstawki dla naszych postaci, które się obracają, dzięki czemu możemy odbyć jakiś pojedynek na miecze świetlne pomiędzy właśnie dwoma przeróżnymi siłami dobra jak i zła. A gdy nastąpi rozłamanie się planety, można skorzystać na przykład z walających się drzew, które to można przewrócić, a za jednym z nich mamy schowanego Star Shootera, który zapewne ma reprezentować lub blaster, który to Rey dostała od Hana Solo, tak aby użyć go przeciwko Kylo Renowi i uzyskać dzięki temu nie tylko broń krótko, jak i też właśnie długodystansową, która odmieni oblicze końcówki Przebudzenia Mocy.
Jakby co, mamy dodatkowe studziki w zapasie, a myślę, że wszystko bardzo ładnie tutaj wygląda i świetnie się prezentuje. Teraz przyjrzyjmy się figurkom, które są bardzo potrzebne, aby ta cała scena miała jakikolwiek sens. Z jednej strony mamy przedstawicielkę sił dobra, jest, jest to Rey, jest ona zagubiona w świecie, szuka swojego miejsca w galaktyce, która jest ogromna, swojego przeznaczenia, kim ma być, kim powinna być, a kim chce być i tak dalej. Oraz mamy Kylo Rena, te, tego złego. Jest to uczeń Snoke'a, jest to rycerz zakonu Ren i ma bardzo ładny miecz świetlny, który jest nowym elementem. I obie te figureczki prezentują się prześwietnie. Myślę, że Rey bardzo ładnie oddaje wzór oraz nadruki z pierwszej części nowej trylogii, jak ta cała szata poszarpana, jakaś przepaski, jakieś inne rzeczy prost wyciągnięte z pustynnej planety Jakku. Jako atrybut mamy tutaj właśnie miecz należący jeszcze, jeszcze, jeszcze wcześniej do Anakina Skywalkera, a później do Luke'a Skywalkera. Tymczasem, e, nie, Rey nie jest z rodu Skywalkerów, a, a, ale już, już, już dajmy spokój tym teoriom. Tak więc mamy tutaj drugą alternatywną główkę, jaką jest taka nieco bardziej poważna, nieco trochę może zła na to wszystko, co Kylo Ren zrobił, między innymi, że zabił e, Lando Calrissiana. E, tutaj mamy Kylo Rena, który wygląda prześwietnie. Nadruczki z przodu, jak i z tyłu torsiku są bardzo ładne. Widać te detale na po prostu, że to jest ewidentnie materiał na ciele, który się gdzieś tam wgniecie, przygniecie lub y, troszkę wystaje. Nie jest on idealny. Y, jednak z przodu wygląda prześwietnie. Szkoda, że nie dostaliśmy może drugiej alternatywnej wersji dla włosów, jakim była maska Kylo Rena. Myślę, że to już by było naprawdę coś niezwykłego. Jednak mimo wszystko te włoski są naprawdę przecudowne. Myślę, że wystąpiły one u Severusa Snape'a. E, tak więc mamy tutaj ten bardzo ładny nowy miecz świetlny, jak i też mamy właśnie bardzo ciekawie zrobioną twarz oddającą aktora Adama Drivera.
który widać to jakieś, jakieś cienie po, do powiek wykorzystuje. No ja tam nie wiem, nie znam się na charakteryzacji. Natomiast z tyłu mamy już drugą alternatywną główkę i tutaj ewidentnie widzimy różnicę. Jest to już po pokonaniu przez Rey, która zadała mu naprawdę dosyć potężny cios, czy też użyła swojego miecza świetlnego tak, aby zranić jego twarz, która wygląda naprawdę ciekawie. Jest on zdziwiony, co, co, co tu się stało właśnie przed chwilą, ale wygląda to naprawdę świetnie, tak więc możemy mieć Kylo Rena zarówno przed, jak i po bitwie z Rey. I obie te figureczki są naprawdę cudowne i cieszę się, że obydwie wpadły do mojej kolekcji. Tak więc słowem podsumowania. Za cenę dziewięćdziesiąt złotych w Carrefourze, bo za tyle obecnie jedynie tam można kupić ten zestaw, możemy dostać naprawdę coś niezwykłego, coś ekskluzywnego, coś bardziej właśnie kolekcjonerskiego dla nie każdego, ale moim zdaniem jest to prześwietna rzecz i opłaca się zapłacić te dziewięćdziesiąt złotych, aby mieć co postawić na półce, czy też chociażby między innymi na przykład kolekcji filmów z Gwiezdnych Wojen lub na przykład gry Star Wars Battlefront dwa, a możliwości jest naprawdę wiele i mam nadzieję, że przekonacie się do takiego modelu zestawów i że będzie coraz więcej tak zwanych winiet w zestawach LEGO Star Wars, czy też chociażby w innych seriach, gdzie mielibyśmy jakieś naprawdę kultowe scenki. Tak więc ja mogę Wam polecić ten zestaw każdemu, kto jest zainteresowany takim kolekcjonerstwem bardziej od LEGO, niż chociażby jakimś zestawom bardziej stricte zabawowym. Tak więc to by było na tyle. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Trzymajcie się, na razie.